Masz kawę jeszcze? Moja już jest zimna, cholera jasna. Zaczynamy. Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnej części moich simowych metamorfoz. Słuchajcie, dzisiaj mamy gościa.
Tak, Tula, witam wszystkich.
Witamy was serdecznie. Słuchajcie, pomyślałyśmy sobie właśnie z Tulą, że postaramy się raz w miesiącu właśnie nagrać dla was taki odcinek yy, razem po prostu. Tylko wiecie, to nie będzie na zasadzie, że to jakaś oddzielna seria, tylko to są nasze serie, moje metamorfozy simowe i tak.
A u mnie mody kontra gra. E, tylko po prostu jak uda nam się razem z Asią zgrać i nagrać, to wtedy będzie nasz wspólny odcinek i stąd ta piękna miniatura.
Tą piękną miniaturką, tak, za którą chcemy serdecznie podziękować Game Alice.
Tak, dziękujemy serdecznie, kochana.
No, dziękujemy Ci serdecznie.
Śliczna miniatura.
Wykonałaś pięknie. Dostała wskazówki, słuchajcie, <laughs> Game Alice dostała od nas wskazówki i wykonała mm, perfekto po prostu miniaturkę.
Tak. A te simki z Asią my sobie przerobiłyśmy.
Tak, przerobiłyśmy siebie.
<laughs>
<laughs> Dziękujemy Ci, kochanie, serdecznie jeszcze raz.
Tak.
Słuchajcie, moi drodzy, zrobimy sobie dzisiaj Alice Spencer Kim. Miałam robić dwóch gostków z Gosią właśnie, ale stwierdziłam, że, że jednak nie, że jednak zrobimy sobie właśnie Alice.
Asia bardzo nie lubi facetów robić.
Strasznie, słuchajcie, i odkładam jak tylko mogę. <laughs> Tych facetów naprawdę.
A mnie tam w sumie bez różnicy.
Robimy dzisiaj Alice Spencer Kim. Alice jest, słuchajcie, wybitną malarką. Jest kreatywna, infantylna i uwielbia naturę. Infantylna to ona, że takie, taka dziecinna chyba, nie?
Tak.
To znaczy właśnie.
Ale znowu robimy taką, kurczę, takie azjatyckie style.
No.
Ostatnio tamtą też miałaś.
A nie wiem, czy... A no rzeczywiście, słuchaj, a kto tam był Liberty?
O. Chyba normalnej.
Nie ma, no słuchaj, no robimy po kolei, nie ma, kurde, no co, rysów jej nie zmienię. Robimy Alice.
Ale i to robimy Denisa, a nie. <laughs> Robiłaś Denis to jest drugi.
Jego chcesz zrobić?
Mówisz, że po kolei, no to pierwszy.
Który? Aha, ten. Nie no, ale to ten by był, wiesz, już nie zrobiony, bo babcia jest. Teraz Alice i najwyżej później tych dwóch. Kurde, nie wiem. No co? A dopiero co robiłaś, słuchaj, seniora. Znowu chcesz seniora <laughs> robić?
A nie chcę, no. Znaczy, mi to bez różnicy. Nie, robimy Alice, tylko tak mówię, jakbyś chciała po kolei.
Dobra, robimy ten, robimy Alice.
To wiesz.
Słuchaj, ją widzę w ogóle jako taką Pocahontas, dlatego chciałabym jej dać jakieś długie czarne włosy i rzęsy koniecznie.
Tak. No.
Dobra, zaczynamy.
Małe oczka oczywiście.
Małe oczka ma, no. Wiesz co, może yy, makijaż, to znaczy
Masz takie ma rysy twarzy, taką zaciętą e, twarz, zobacz, nie? Taka,
zacięta Azjatka. <laughs>
o, taka Indianka, słuchaj.
No jest trochę, nie?
Tak.
Ma takie, czekaj, damy jej takie, wiesz co?
O. Mhm.
Trzeba jej rzęsy najpierw trzasnąć.
Bez rzęs to w ogóle wiesz, to nie ma, nie ma, nie ma rozmowy, no.
Nie.
Tak mi tych rzęs brakuje w grze, no ej, no ale powiedzcie sami, no co to, jak to oko bez rzęs wygląda? To są fajne rzęsy.
Masakra, nie? Fajne, nie? Fajnie jej pasują, tylko jeszcze chciałam zobaczyć.
Są...
Nie, te są zdecydowanie...
Nie, nie, nie.
Te trzecie jej damy. Czekaj, bo chciałam jeszcze oczka dać jej brązowe takie, właśnie te.
Tak. Te, no bo one ten, nie te.
Te ciemne. Ładnie wygląda tym.
Albo, no sama nie wiem, a jakie ona miała? Ej, teraz zajeżdżamy po śląsku obie, wszystko przez ciebie.
No, no.
<laughs> Akcenty łapie od Asi. No.
Śląski. Tak, takie jaśniejsze miała, to możemy jej dać...
Jaśniejsze. Te.
Te są fajne, ale nie, za jasne, dobra, czekaj.
Mhm. Nie, te.
Które? Te czy te?
Te. <laughs>
Te.
Nie te ciemne, te jaśniejsze.
<laughs> Masz opóźniony ten, opóźniony obraz chyba, Sky.
Z twojego neta z wiaderka.
<laughs> No, moje, mój net z wiaderka, kurde, słuchajcie, coś muli strasznie ostatnio. Dobra, fajnie, od razu lepiej to oko wygląda. I brwi, słuchajcie, ym, nie wiem, czy tu się ma co, co się mamy tutaj właśnie, kurczę, nie wiem, rozczulać nad tymi brwiami, bo nie wiem, czy będzie widać.
Powinna mieć tak... Jak nie będzie? Będzie widać, no przecież włosy jest...
Zobaczymy, jakie jej włosy damy, nie?
Moim zdaniem powinna mieć cieńsze, bo ona będzie taka, wiesz, nie, te są za grube.
Kurde, ja nie mam, Gosia, takich cienkich.
Masz tu właśnie przejechałaś jedne.
Mam takie.
To, no, a te, te wyżej? To nie, nie.
Te, które są cienkie. Które według ciebie są tutaj cienkie?
Z tego ta. Te.
A, te. Ale one są... Nie, no ona wygląda smutno w tym.
Masz taki. Ja mam z tego chyba trzy czy cztery rodzaje i jedne są właśnie takie fajne.
Nie, <laughs> nie, nie. Czekaj, na razie jej damy te, bo one są takie w miarę jeszcze cieńsze.
No, super.
I zobaczymy jeszcze włosy, a później polecimy szybciutko, wiesz, z resztą, no.
Tak. To już same zrobimy.
Czekajcie, czekajcie. O, zobaczcie, te z nowymi akcesoriami właśnie doszły nowe włoski. I powiem wam szczerze, że mi się podobają. Czekajcie, gdzie ja je mam?
Patrz, te dredy kolorowe. Mega.
No, nieźle, nieźle to wygląda.
No, jakiś, weź jakiś inny kolor. Tam są jedne takie mega kolorowe, nie wiem, czy to nie niebieskie na przykład. O, zobacz!
A, te! <laughs> Fajne włosy. Mi się bardzo ta fryzurka podoba.
Ładne, tak. Są bardzo ładne.
Z takim warkoczem. Fajnie to wygląda. Nie, to nie jest warkocz.
I patrz, jest warkocz.
Ja, jest warkoczyk.
Ta kitka taka też jest ładna.
Też jest bardzo fajna. No, strasznie mi się podoba właśnie.
No ja lubię takie. No.
Bardzo fajnie to wygląda. Też z takim warkoczykiem. Fajne, fajne rzeczy.
Patrz, jak ona ładnie
Yy, chciałam jej dać jakieś długie, proste.
Mhm.
I mam na oku właśnie takie jedne. Czekaj. O, o te mi chodziło, słuchaj, czarne.
No ale one są takie wszędzie się je daje, takie oklepane.
Bo są super właśnie. No bo tak pasują mi do niej, taka Pocahontas. Czekaj, bo to nie jest nawet czarne. Ale te rzęsy, jakie one są długie, Gosia, zobacz sobie to.
No. <laughs> Ładnie wygląda.
Fajnie wygląda. To które włosy jej dać?
No nie wiem, bo musimy przejrzeć.
Dobra, to lecimy od góry.
Dobra, kochani, zdecydowałyśmy, że jednak zostawiamy jej te proste, bo w sumie jej nic nie pasowało, nie?
Nic jej nie pasuje, już tu Asia mówi, że ona jest jakaś taka, nie wiem, dziwna.
No, kurde, nie wiem. Nie, nic, nic. Yy, I teraz yy, dobierzemy jej, nie wiem, albo robimy wszy-, ten, od razu we wszystkich strojach.
Nijaka.
Już ten, ją, tak, słuchaj.
No jak chcesz.
Czy dobieramy jej strój? Bo ja chciałabym jej jeszcze jej błyszczyk albo tam jakąś szminkę dobrać, ale to dopiero zrobimy właśnie pod strój.
No, najpierw jakiś strój wybierzemy, nie?
Czekaj, dodatki.
I z tego A A, no nie? Znaczy A A S.
Ja właśnie chciałam A A. <laughs> Z A A. Z tego A A jej dobierzemy.
<laughs> Z klubu A A.
Z klubu A A, tak. I to jej ściągnę. Zobacz, ona jest taka prosta, widzisz, nie ma talii za bardzo, kurczę.
Boże, znowu jakaś...
No, znowu, znowu.
Co oni mają po prostu z figury te kobiety?
Słuchaj, mi się strasznie, i słuchajcie wy, strasznie mi się podobają sukienki, które doszły właśnie w akcesoriach. To są takie różowe lata siedemdziesiąte, nie? Już o tym wczoraj właśnie z Gosią rozmawiałyśmy.
No, jedna taka jest ładna, tak mi się podoba. Czekaj, czekaj.
Ta jest śliczna i ona by jej pasowała, bo ona też miała, nie?
Śliczna. Tak.
Taką długą, ona jest tą artystką i czekajcie, tylko nie wiem,
Byśmy mogli, mogły jej dać na ten.
na oficjalny byś chciała jej dać?
No, gdzie? O, tamta była ładna.
Czekaj, bo ja tak chcę,
Ta z kwiaty też ładna, te brązowe.
chcę tak przejrzeć. Yy, śliczne są.
O, ta ładna. Wszystkie, one są bardzo ładne, bardzo mi się podobają. No.
Aha, tu już nic nie ma.
I ta obok, bądź ta krótka też jest ładna. Też mi się podoba.
Też jest ładna, też mi się strasznie podoba.
No, super.
Też ma takie, bardzo fajna. Ale właśnie tu byśmy jej dały, mi się ta podoba jakoś.
Ale to na Asia na oficjalnej damy.
Na oficjalne gadasz?
No.
Dobra. A tu, ta też jest fajna, ci powiem.
Też ładna, tak, bardzo ładna.
Tam widziałam, są takie zestawy właśnie, że geterki jakieś jeszcze pod spodem i fajnie to wygląda.
No, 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 super wygląda. Też mi się podoba.
Też fajne kolory.
Chociaż tak jak wczoraj gadałyśmy, ten, z wzorami i kolorami mebli według mnie to tak poszaleli, że po prostu...
Poszaleli. No takie lata siedemdziesiąte, nie? Totalne.
No, naprawdę.
I ewentualnie jakiś folklor, nie? Już też rozmawiałyśmy, skansenik i te sprawy.
Tak, tak. Albo jakiś taki zrobić klub, tak jak ja się mówiłam, z sziszą i takie te wszystkie kolorowe te zasłony, pufki.
Tak. No.
Asia, dodali sziszę, super, już.
No, a ja już, ja wiem, szyszki będą, szysze. No bo w dwójce są, nie? W dwójce są szysze. To, to może tak, Gosia, bo jak chciałaś Indiankę, to... Dobra, yy, słuchajcie, ostatnio pobrałyśmy z Gosią właśnie z A A S, z takiej stronki All About Style. Fajne takie właśnie
Tak.
O.
Takie właśnie fajne ciuchaczki. Takie indiańskie trochę, nie?
Ja to już Tak, jest sporo indiańskich, no.
Chciałam właśnie jej taką... Chciałam jej to dać, bo fajnie to wygląda.
Hmm?
Tylko nie wiem, który właśnie ten.
Może bluzkę najpierw zobaczmy, co?
No właśnie, dobra, to na razie to zostawię. Jakie bluzki doszły w tym? Bo ja tu mam zaznaczone, ale...
<clears throat> Wiesz co, doszła jakaś taka chyba jedna taka trochę przezroczysta, z tego co pamiętam.
Czemu ja tego nie mam tutaj, kurde?
Całą górę weź.
Aha, tu ma... Nie, nie, mam.
O, to doszło, te dwie właśnie.
To i to. A to jest takim jakimś...
O.
O.
<chuckles>
Nawet by kolorystycznie, wiesz, się spasowało. Ale dobra, idziemy dalej. A to? Ale teraz mi nie bardzo pasuje to. Ona w ogóle ma tą figurę, kurde, taką.
No straszne. A zobacz spódniczkę może tą krótką. Może ją trochę tak poszerzę, chociaż nie wiem, chyba jeszcze bardziej zrobię z nią taką <chuckles> taką dechę po prostu.
Mhm, taką prostą, nie? Czekaj, to gdzieś tutaj było, mi mignęło, o. No, nawet nie tak źle.
Chociaż fajnie wygląda. Super, te spódniczki mi się bardzo podobają, powiem.
Bardzo. Tylko kurczę, nie wiem, czy jako matka, wiesz, no ja wiem, że ona jest młodą dorosłą, ale czy matka artystka w takiej mini, słuchaj, jeansowej, no, nie wiem.
No to artystka jak najbardziej, a co?
Ma ten dziar na całej lewej łapie.
No.
<laughs> Kurde, no nie wiem. Może coś, żeby brzucha, nie? Nie było widać.
To bluzkę może inną.
No, dobra, poszukamy innej bluzki.
<chuckles> Będziemy zmieniać pięć razy. Jak wybierzemy dół, znowu górę.
Normalne.
Jak górę, to dół. A z tego, y, A A to co tam doszło? <chuckles> Będę mówić A A.
No właśnie, kurde. To, ale to jest stare, to.
No, ale nie, jeszcze by...
A może ją tak ubierzemy zimowo, Gosia?
Mówisz?
Ej, zobacz. Fajne to jest.
No, w sumie możemy dać.
Mogłybyśmy... Albo to, to jej pasuje, nie? Czy które byś jej dała?
Ale też bardzo. Hmm. To jest fajne.
To jest fajne, nie? Dobra, to jakieś dżiny do tego. Ej, Gosia, te może jej damy.
No, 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 no.
Te są superowe. Czekaj.
<gasps> O!
A te? Jest tak, nie, te czy te?
Czemu?
Które? Te z błota?
Pokaż, jakie tu jeszcze są.
Takie? Takie ciemniejsze? Są takie wycierusy fajne też.
No. No.
Z błota.
No.
I te. To może nie, te nie?
Nie.
To które jej dać?
Złota? Chociaż te pasują do tego.
No właśnie, do tej kurtki, nie?
No, no to te.
Dobra, a teraz jakie buty? Buty?
Hmm, no musiałabym mieć takie No, weszły.
Ej, buty tu doszły też, nie widzicie? O Jezu, jakie fajne!
No. To będziesz miała w ogóle, byś mogła tam amazonką parę rzeczy.
No, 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 super, no dużo, dużo jest takich fajnych właśnie rzeczy.
No by musiała mieć takie trochę wyższe.
Ale żeby było widać nogawki. Ej, ten.
Tak.
Kozak.
Bardzo widać Asia nogawki.
No widać, nie?
<chuckles>
Super, zobacz.
Kwiatki do tego.
Dobra. Yy, te...
Jezu, jakie ty masz te buciory.
Nie bardzo.
Dziwne.
No to mi się pobierało ten. Razem z czymś.
Samo.
No nie, nie, no samo.
<chuckles>
No samo też mi się niektóre, słuchajcie, rzeczy pobieram. Te jakie brzydkie są. Niektóre pobiorę, wiesz, jak takie brzydactwa.
No, no i później to tak Tak.
I później, a wywalę, zaraz wywalę, a zostaje, nie?
A później już nie jest.
Te są fajne.
No.
Czekaj, te może nie.
Ja je bardzo lubię.
Te na przykład czarne.
Tylko takie. A zobacz te brązowe? Tam przedostatnie na tym górnym? No. Pokaż. Nie.
Nie. To jedziemy na te cza-, y, z tych czarne, słuchaj, czy zobaczymy jeszcze, wiesz, które te.
Czarne.
Ale te nie wyglądały dobrze do tych spodni, pamiętasz?
Nie, no, te nie.
To damy jej te.
Te tylko czarne.
O.
No.
Albo, słuchaj, zmienimy jej te, czekaj, bo jeszcze nie jestem zdecydowana co do tych jeansów. Czy nie dać ich tych, tej, tych, tych z błotka.
No te, no. Te te.
Kurde, one też są z błotka. Nie mo- O, ten kolor jest fajny też.
No, ja mam też
Nie wiem, który, ten czy ten? Decy- decision, decision twoje.
ten poprzedni.
Ten. No.
No.
Albo te z tą czerwoną wykoń-, z tym czerwonym wykończeniem, Gosia. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz i ty musisz o tym zdecydować, jaką ona ma płaską pupę.
No, nic nie ma, ale tamta też miała, nic nie miała zadka po prostu.
Też mia-, bo to, a, ja nie wiem. Cii, cii. Tak, czy właśnie w tych czerwonych?
Nie.
Nie, tak, nie?
Tok. <chuckles>
Tok. Tok jest dobrze. Dobra, no to zostawimy ją.
Tok nasz myślenia jest idealny.
Tak, nasz tok myślenia.
W ogóle powiedziałam od dupy strony. Masakra. Tok nasz myślenia jest idealny.
Dobra, to.
Asia, cofamy się na starość.
Cofamy się, no. To jest fakt.
Myśmy tak ostatnio stwierdziły z Asią, że cofamy się po prostu w rozwoju na starość.
Czekaj, bo chciałabym jej... Nie, może nie... Jeszcze jest ten twój, ale wiesz co, tu nie ma takiego koloru, ona by musiała mieć coś mocniejszego. Chociaż w sumie ten też by był dobry.
A pokaż tych takich bardziej brązowych, co są na górze. O.
Nie, a...
A, a ten trzeci? Nie, to jest za ciemny.
Nie podoba mi się. Ten. Taki, ten. Może prędzej ten, nie?
Ten. Jest dobry, no.
Albo, kurde, nie wiem właśnie, bo ten jest taki bardziej naturalny i on pasuje do wszystkiego. Tylko chciałam jej coś czerwonego, bo ona ma ten golf. Ej, ten, ej, <laughs> nawet ja nie wiem, skąd ja mam te błyszczyki.
No to daj czerwone usta.
To bym jej mo- mogła dać ewentualnie ten.
Daj. No. Może być.
Żeby miała jakiś tam błysk. No taki.
Paznokcie czerwone poproszę.
A nie wiem, czy mam paznokcie, czekaj, za... ale chyba mam, bo coś tam pobierałam. Mm, a gdzie one będą, Gosia?
Serio w końcu ci dał? Tu w dodatkach, w dodatkach.
W dodatkach i w torebkach?
Ale y, nie, musiałabyś kliknąć na ciało.
Aha, dobra, czekaj.
I tu w dodatkach. Tutaj.
Aha, tu chyba będą, no. Czekaj, bo mam, na pewno... Damy jej taszę. Indiańską.
O.
Indianerską taszę.
Ale tu się coś nie robiło z tą torbą?
Czekaj. Ja, rzęsy, rzęsy się chrzaniły, zobaczcie.
A. <laughs> Wow.
No nie może być Tashi, no.
Taki, no ja pamiętam właśnie, ja też miałam tą torbę, że z nią się coś tutaj chrzaniło, że tak powiem.
Tashi. Tu to widać u niej strasznie. Czekaj, dodatki, dobra, Tasza idzie we... Nie może...
Tasza.
O! Mam paznokcie, ale czekaj, bo tą tasieczkę, gdzie ona jest?
O, masz! Ale właśnie? Kupiłaś.
Czekaj, mam takie, a co to jest?
O, to masz... A wszystkie takie długaśne pobrałaś. Oj.
A bo ja wiem, no pobrałam te, co mi dałaś, no co?
Takich ci nie dałam, ja nie mam takich nawet.
No ty mi z ją Simsa podawałaś.
Nie palaj tam. Jedne, ale tam były różne, nie? Ale tych z pierścionkami to ja nawet nie mam, słuchaj.
Czekaj, te pierścionki ściągniemy, a tu... Jaki, jaki ko- ten kolorek czerwony chcesz?
Tak, no tak mogą być.
Muszę to wyciąć, brzydko powiedziałam.
Masz... <laughs> A nie ma!
<laughs>
A to nie jest idealna, nie ma wycinania.
Co? No nie ma taki ten... Cicho, jestem dorosła, wolno mi czasem. Ale słuchaj, takie paznokcie do takiego stroju myślisz?
Masz za długie.
No mam za długie, ewidentnie. Mam takie.
Cienia żadnego?
Wiesz co, no ona nie ma ten, powiek. <laughs> Zobacz, ona nie ma powiek, więc nie wiem po co cień. Dobra, zostawiamy ją tak, słuchajcie, w codziennym stroju. Teraz lecimy z Gosią zrobić jej twarz i głowę w, po, w kolejnych strojach i do was wracamy.
Twarz i głowa?
No twarz i głowę, włosy. O włosy mi chodziło, nie?
Aha, dobra.
Dobra. <laughs> Twarz i głowę? Dobra, lecimy, Gosia.
Dobra, kochani, my już jesteśmy. Tak wygląda Alice w stroju oficjalnym.
Stwierdziłyśmy, że już nie będziemy robić, bo mówiłyśmy, że damy tą sukienkę, więc po prostu pokazujemy.
Tak, już wam nie pokazywałyśmy tego właśnie, jak to robimy, bo zdecydowaliśmy.
I zobaczcie, tutaj przynajmniej widać biodra. Patrzcie, jak ładnie wygląda.
Tak, bardzo ładnie. No, rzeźbi tak sylwetkę, że jest tutaj w pasie tym paseczkiem spięte i ten.
Tak, spięty ten pasek, super to wygląda.
Mhm, bardzo, bardzo fajnie.
Od razu wygląda lepiej.
Tak, makijażu nie ma jakiegoś tam super ekstra, słuchajcie, taki naturalny.
Nie. Bo do niej nie pasuje taki mocny makijaż.
No nie, no nie. I jeszcze ma bransoletkę, słuchajcie, też pasuje fajnie te kamienie do tych pasków.
Tak.
Okej, no to lecimy teraz, jeżeli chodzi o strój sportowy, już wszędzie zrobiliśmy jej twarz i głowę, czyli włosy daliśmy, o, da, dałyśmy ten, dałyśmy, a ja daliśmy, dałyśmy ten ogonek, ponieważ jest śliczny i bardzo mi się podoba.
Bardzo ładnie, tak, podoba mi się.
Buźkę ma ten, fajnie wymodelowaną, tym makijażem bardzo ładnie wygląda, no.
Wygląda.
Dobra. I lecimy w strój y, sportowy, nie wiem, na w całości mam to, to mi się podoba, ale nie wiem, czy to do niej pasuje, Gosia, czy lepiej dać jej jakieś y, dresy, po prostu dłuższe spodnie.
Mhm. Chyba tak.
Mm, dlatego
No, ona tutaj nie ma, no, bioder nie ma, tyłka nie ma, no i hmm. <chuckles>
ciężko będzie coś wybrać.
No, konfitu nie ma.
Słuchaj, są te, są te getry. Nie mam tak nic specjalnego. Czekaj, może zrobimy tak, o.
No.
I zobaczymy.
A tu doszły takie fajne shorty. O, zobacz, widzisz?
O, te!
Widziałaś? Jakie fajowe?
A, widziałam, widziałam, no, ale to nie bardzo tak do sportu.
No nie, ale tak ci chciałam, ten, czy widziałaś je w ogóle?
<laughs> Fajne. I dzwony są, słuchajcie.
Jezu. Jak ja nie lubię dzwonów, masakra.
Też nie, no kiedyś to było modne, nie? Teraz już tak nie bardzo.
No było, było.
Wiesz co, coś z tego.
Mój wuja, mój chrzestny, słuchaj, ma zdjęcia, gdzie ma takie długie włosy i te dzwony, ale ma genialne zdjęcia, mówię ci, super wygląda, mojej mamy brat.
Ja chodziłam, kurde, ja miałam sztruksowe. A kiedyś to były dzwony takie, że kurde, jak flagi ci wiały, jak zabie.
No i te włosy takie miał długie, wiesz, takie fajne, kręcone, super.
No. Mój tata też chodził w dzwonach kiedyś.
Mój tata akurat włosów nie, bo <laughs> mój tata miał problem z włosami od początku, ale <laughs> zakola, no niestety szybko i mój brat też, no ale, ale mój tata był marynarzem, ma takie fajne zdjęcia, wiesz, w takich strojach, jak był w wojsku marynarskich, przystoi.
A, marynarskich.
No.
Mundury tego szmeges.
Ale włosów nie, ja mam na szczęście po mamie długie, gęste włosy.
Nie masz zakoli.
Nie ma.
<laughs> Na szczęście nie masz.
<laughs>
Słuchaj, myślę, że damy jej... Yy, damy jej coś takiego.
No, no. Tak, myślę, że to nie <unintelligible>
Słuchaj, tylko że wiesz co... Yy, teraz wygląda jak piżama. Żeby ten odcień mi...
A to czerwone?
Co? Aha, bluzeczka.
Czerwone. No, żeby taka bardziej wyrazista była. Zobacz.
Czerwona, słuchaj, to... Możemy jej dać czerwoną, ale teraz te getry może jej zmienimy na jakieś inne, nie?
No. No to trzeba zmienić, tak. Mhm.
Nie wiem, czy dać jej, słuchaj, nie.
No, z tych.
Z tych myślisz?
To już te lepsze. Mhm.
Czarne? Też dobrze, nie?
Mogą być, bo ona ma tak, tak. Zobacz, no super.
Jeżeli chodzi, dać jej te cichobieżki, ale który?
I moje ulubione. <laughs>
Bo nie ma czerwonego, nic z czerwonym, to dajemy jej czarne.
Nie ma to.
Słuchajcie, wygląda fajnie. Na pewno lepiej niż wygląda.
Bardzo ładne.
Kto zna Alice, słuchajcie, to wie, jakie ona ma po prostu bajeczne zestawy <laughs> na imprezową, jak miała, nie? Fajnie. Tak. Dobra, to jest do snu, słuchajcie, tu się nie będziemy jakoś szczególnie rozdrabniać.
Tak, dałyśmy jej warkoczyk do snu.
Zobaczcie, jak wygląda bardzo ładnie. Nie ma makijażu, ma tylko tą naturalną, takie powiedzmy, że to jest naturalny, tak, kola, kolor Gosi pomadki.
Tak. Moją pomadkę. <chuckles> Tak.
I taki luźny warkocz. I damy jej tu coś, słuchajcie,
Ja bym jej jakąś koszulkę dała taką. Masz takie koszulki fajne w całościowych.
taka, taka coś takiego, no tylko, że to akurat do niej ten, <laughs> nie bardzo może.
O! Nie bardzo.
W całościowych zobaczymy, co tu mamy. Zobaczymy, co tu mamy. Słuchaj, to też jest fajne, tylko że ona z tą figurką niekoniecznie.
Nie bardzo.
Już bardziej... Hmm.
A takie te kolorowe, co tam masz?
Hmm.
Pokaż.
To są takie fajne właśnie też.
O! Bardzo ładne. No właśnie mi chodzi o taką koszulkę, żeby jej dać.
No, też je lubię. Czekaj, patrzę, jakiś kolorek. Słuchaj, ten albo ten. Ten jest fajny, nie?
Ten, ten, no.
Dobra, to zostawimy jej.
Ten. No.
Jakieś te jej dać?
A pokaż jej z boku. Co ona ma za jakieś biusty dziwne?
Co ma, co ma, co ma?
Pokaż ją z boku. <chuckles> A nie, dobra.
No ma lekko, no słuchaj, no. Ma lekko ten, do dołu, no.
<laughs> No tak lekko.
<laughs> Ma lekko do dołu, no co? Może tak, nie, do tej koszulki może nic.
Nie.
Zostawimy ją tak, o właśnie.
Później będą po mnie jechać, że krytykuję, e, sylwetkę.
Absolutnie nie, kochani. Absolutnie nie. Nic z tych rzeczy. My, nie, my takie nie jesteśmy.
Tak się śmiejemy, no wiecie, przecież to jest dla zabawy odcinek, no.
My takie nie jesteśmy.
Same nie jesteśmy idealne.
Ale mi się to tak...
Chociaż na tej miniaturze to jestem taka chuda, że nigdy taka chuda nie byłam, no ale.
Na tych miniaturkach jesteśmy piękne.
Tak.
Słuchaj, ten, te strasznie mi się podobają te sandałki, no po prostu są mega.
Piękne są.
Jakie one mają kolory?
Ej, a może byśmy jej dały tą sukienkę, ym, co doszła, e, w dodatku, tą krótką. Ona jest taka ładna.
Właśnie, a do tego te sandałki?
Te butki, tak.
Na imprezową. Dobra, tak zrobimy, Gosia. Tylko zja- ta czy ta? Ta, nie?
Ta, ta.
A który chcesz kolor?
No ostatnio te rzeczy, co dodają, to są naprawdę super.
No, rzeczywiście, kurczę, też właśnie chciałam powiedzieć, że z ciuchów?
Koszul w dodatku dla dzieciaków te ciuchy są po prostu genialne na przykład.
Tak, tak, ta skóra, słuchaj, ja mi się strasznie podoba ten, ten, ta kurteczka taka skórzona, skórzana.
Ja i dla chłopców te, na szelkach te spodnie i dla dziewczynek zresztą.
No, sweterek z takimi, na łokciach z takimi łatkami, nie? Skórzanymi. Ej, ta jasna, słuchaj, czy
Jest ładna, mi się to bardzo podoba i te buty jest niebieskie.
Która? Ta czy ta? Ta?
<clears throat> Tak.
Też mi się podoba. A teraz który kolor bucików?
No.
Bo tu jest jeszcze, zobacz, taki.
No ten, co ma chyba.
Z takim pomarańczem, to by bardziej może?
Albo? Albo ten niebieski, ten.
Czekaj. Też jest fajny. O, ten może bardziej. Bo ten niebieski nie jest aż taki jasny i do tego śliczne są te rzeczy.
No.
Dobra, damy jej szminkę, słuchajcie, bo nie dawałyśmy jej nic na usta, bo nie wiedziałyśmy.
Nie wiedziałyśmy, co wybierzemy.
Tak, dokładnie. Ale tu też nie ma co się zbytnio. Ja myślę, że w ten naturalny pójdziemy chyba do tej sukienki.
Tak.
Mhm.
Zdecydowanie.
My tu ją na zimę w codziennym, tu na imprezę, no bo na imprezie, słuchajcie, gorąco, bo się człowiek rusza, nie? Tańczy to.
Oczywiście, że tak.
<laughs> Ślicznie wygląda, dobra.
A co? Zresztą nie będzie na dworze tańczyć gdzieś tam chyba. A na basen dobrałyśmy.
No, słuchajcie, a tak, na basen ma taki strój. Myślę, że wygląda bardzo fajnie, proszę bardzo. I takie warkocze. O, ślicznie wygląda.
Ślicznie. Tak, ja warkocze chciałam, bo mi się podoba.
No, wygląda bardzo fajnie.
<laughs>
Także jedziemy jeszcze raz, słuchajcie.
Tak.
Strój na co dzień naszej Alice Spencer Kim, naszej Indianki, Indianerki. <laughs> Zaraz będzie. A, tak się nie mówi. Wiem, że się tak nie mówi, słuchajcie, specjalnie tak gadam. Zamierzony błąd. Tak wygląda na oficjalnym. To jest jej strój sportowy, bardzo fajne te włosy są.
Fajne.
Włosy też robią fajne, słuchaj, coraz fajniejsze, tylko że tekstura mi jeszcze tak nie bardzo podchodzi.
Te włosy są super. No mnie też, bo taki posklejany, nie?
Mhm. Do spania. Słuchajcie, imprezowa Alice, bardzo ładnie wygląda. I na basen.
No. Także wylaszczyłyśmy ją.
Okej.
<laughs>
Wylaszczyłyśmy kolejną simkę.
Tak.
<laughs> Niech się cieszy.
Myślę, że musimy podesłać twórcom naszą, naszą robotę i żeby pozamieniali tam, nie?
Tak, niech pozamieniają <laughs> tych simów na świecie. Okej, kochani, to cóż, my się z wami żegnamy.
Tak.
Widzimy się, słyszymy się u Gosi już za niedługo, prawda? Też tam będę miała swój występ.
Tak, bo do mnie też teraz nagramy.
<laughs>
<laughs> Także zapraszamy do mnie, a później gdzieś za jakiś czas myślę, że, że tam coś dogramy, nie?
Tak.
Ja mówię Asi, że poświęcimy naszą jedną kawę wspólnie <laughs> i nagramy.
Znowu, tak, pewnie, że tak. To gadamy, no dokładnie, można zawsze coś nagrać. Okej, kochani, żegnam się z wami. Na końcu jeszcze wam wrzucę focie do porównania i mm, przesyłam wam buziaczki. Do usłyszenia w kolejnych moich filmikach. Pa, pa!